Mocy jest mBank. I witamy ponownie, moi drodzy, nasze studio, tutaj P G E Narodowy, czyli możecie wpaść przez cały dzień. Jesteśmy aż do późnych godzin wieczornych. Za mną orkiestra O S P Nadarzyn, która rozpoczynała e, nasz finał. To te dźwięki powiedziały, że zaczynamy grać i będziemy grać do późnych godzin wieczornych. Aktualny stan konta czterdzieści sześć milionów pięćset trzydzieści cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt dwa złote. Kram Chips, moi drodzy, gra z nami od wielu lat, od wielu lat. Bardzo się cieszymy, że e, możemy mieć partnerów, dzięki którym właśnie widzicie takie studio, dzięki którym gramy także na najpiękniejszym festiwalu y, świata i jesteśmy, możemy zrobić coś jeszcze większego, jeszcze fajniejszego. Możemy także założyć eskarbonkę, zakładajcie eskarbonkę, limitowana edycja y, chipsów i na festiwalu się z nimi widzimy pierwszego, drugiego, trzeciego dnia sierpnia, a więc bądźcie razem z nami, grajcie razem z nami. Pamiętajcie, że przez cały czas prowadzimy aukcję. A ja idę w tą stronę, idziemy w tą stronę, prowadzimy aukcję, obejrzyjcie, co można licytować, możecie wystawić także aukcję, aukcję Allegro, coś się na nich dzieje. Polantrokowa gitara Szymona Chwalisza, Dzień w Sejmie z Arletą Zalewską, Złota pyta za soundtrack z filmu Znachor, Róg żagla Daru Młodzieży, akwarele z podpisem Margaret Thatcher, walizka pełna filmów od Wojtka Smarzowskiego, Reksio, figurka z brązu, oryginalna koszulka od Jeremiego Sochana, wizyta na planie Mam Talent od Julii Wieniawy, talerz od ambasady chińskiej, wspólna przejażdżka rowerowa z Natalią Nykiel, ekologiczny dom modułowy, wizyta w studio Dzień Dobry T V N lub w niezwykłym świecie Muminków. Te i wiele innych aukcji możecie licytować na aukcje wosp kropka org kropka p l. I moi drodzy, jedna mała chwila, już na naszym koncie czterdzieści siedem milionów sto czterdzieści dwa tysiące trzysta dwadzieścia jeden złotych. Obok mnie Adam Polański, to już tradycyjnie przyjeżdżacie do nas z przepięknymi zdjęciami, pięknymi foto, fotografiami, które są w wyniku waszego konkursu.
Cześć, siema, Nowy Tomyśl, witam was już dziesiąty raz, gramy z WOŚP. To jest konkurs Portret Prawdziwy. Ponad parę zer już padło na konto przez dziesięć lat dla was z Nowego Tomyśla. Jest to jedyny konkurs, który oficjalnie Jurek wziął pod swoje skrzydła i dziesięć lat możemy go przywozić dla was. Jest ze mną jeszcze Michał, który przywiózł zdjęcie swoje, jak zawsze tradycyjnie.
Cieszę się, że po raz drugi raz mogę wystawić zdjęcie. Tam to poszło dobrze, to zdjęcie, mam nadzieję, też pójdzie dobrze, a również jest wystawiona voucher na sesję zdjęciową ze mną na fotografię analogową.
Moi drodzy, też dla was kwiaty, a co? Proszę bardzo. Kwiaty, kwiaty, dzielcie się kwiatami, dzielcie się kwiatami. Proszę bardzo, dziękuję bardzo. I pamiętajcie o tym, że możecie cały czas wystawiać najróżniejsze rzeczy na swoje licytacje. Yy, Łukasz Krason, czyli pełnomocnik rządu do spraw osób niepełnosprawnych, ale ty masz ze sobą przyczepkę, coś niebywałego, opowiadaj.
Tak jest przyczepka, która towarzyszyła mi podczas kampanii wyborczej, aby Polska była lepsza. Wszyscy jesteśmy równoważni. Oddaję ją na WOŚP, bo to jest symbol mojej determinacji i tego, że osoby z niepełnosprawnościami powinny być podmiotowo traktowane w tym kraju.
I będą. Myślę, że właśnie od tego jesteśmy między innymi finał, aby o tym rozmawiać, aby na to zwracać uwagę. Kubeczek dla, dla ciebie. Przejedź się tą, właśnie, właśnie, ruszaj, żebyśmy zobaczyli, jak działa przyczepka. Je, jedziesz, jedziesz. Pod, proszę podpiąć przyczepkę. Proszę podpiąć przyczepkę, śmiało. Przyczepka rusza. Ja jeszcze raz wam przypominam, młody człowieku, co masz ze sobą?
Pluszaczka, pluszaczka z y, zdjęciem finału.
Tak, finału, czyli Kemo. No to ci dziękuję bardzo. A my szybko pokazujemy jeszcze wam, jak wygląda identyfikator i jak wygląda puszka. Szybciutko, Monia.
Hologram, numer identyfikatora i numer puszki muszą być taki sam.
A my pędzimy na górę, czyli studio medyczne. Halo dzidzia, halo dzidzia. Jesteś.
Proszę Państwa, siedemdziesiąt jeden i pół tysiąca urządzeń za blisko dwa miliony złotych. Tyle sprzętu w ciągu trzydziestu jeden finałów fundacja przekazała do polskich szpitali. A ten sprzęt, który stoi za mną, kupujemy, proszę Państwa, w tak zwanych konkursach ofert, które organizujemy według naszego własnego regulaminu. Nasz regulamin nie ma nic wspólnego z procedurą zamówień publicznych, która jest powszechnie stosowana w państwowych placówkach. W naszym konkursie mamy kilkunastoosobową komisję, która składa się zarówno z lekarzy danej specjalizacji, dla której w danym roku gramy, z inżynierów i techników. Następnie jest cały zespół prawników, w tym notariusz, który sporządza protokół z całego posiedzenia. No i oczywiście zarząd i pracownicy, którzy pomagają nam organizować. Firmy mają trzy wejścia. Pierwsze wejście to jest uszczegółowienie oferty, którą wcześniej oglądają nasi eksperci, dodatkowe pytania i ewentualnie obejrzanie Obejrzenie sprzętu, jeśli gabarytowo się mieści na naszym przetargu. Drugie wejście jest jednakowe dla wszystkich firm, gdzie, gdzie zmieniamy ewentualnie przedmiot zamówienia, bo regulamin nam na to pozwala. I trzecie wejście to jest przedostatnia cena i ostatnia na piśmie. Proszę Państwa, komisja następnie głosuje i wybiera sprzęt pod względem jakości, natomiast zarząd decyduje o wyborze, biorąc pod uwagę cenę. Generalnie w naszych konkursach ofert decyduje, proszę Państwa, jakość, a nie cena. I kończymy, muszę oddać głos do studia.
I oddała Dzidzia głos do mnie, czyli do mnie, do Jurka. Jestem tutaj na samym dole, ale Dzidzia wytłumaczyła bardzo dokładnie, szanowni państwo, kupujemy jakość, nie cenę, kupujemy sprzęt najwyższej półki, ale dzięki temu, że rozmawiamy z tymi, którzy nam ten sprzęt oferują, możemy wybrać najlepszy sprzęt. Później ten sprzęt ratuje zdrowie i życie, tak jak chociażby Milana. E, Milan Wcześniak wielokrotnie korzystał ze sprzętu WOŚP-u. Spójrzcie na dzielnego e, pana Milana. E, co to właśnie było? Co się działo z Milanem?
Milan jest wcześniakiem, urodził się w trzydziestym tygodniu.
Wow, czyli korzystał ze sprzętu długo.
Korzystał i korzysta do dzisiaj.
Milan, jak się bawisz tutaj?
Dobrze.
W porządku, a ty do której klasy chodzisz?
Ym, pierwszej.
Pierwsza klasa. Zrobimy wszystko, abyś się, na, abyś się uczył pierwszej pomocy, bo to jest niezwykle ważne, żebyś wiedział, jak teraz ty możesz pomóc, będąc ratownikiem. Milan, piąteczka, wszystkiego dobrego. Dla ciebie piękny, kolorowy nasz kubek zostawiamy. Dla mamy kwiaty, dla mamy kwiaty. Niech tata pomoże nieść też kwiaty. A my jesteśmy obok, moi drodzy, niesamowitych aukcji, czyli yy, metaloplastyka Dariusz Guzowski. Pamiętam, byliście u nas w naszym kontenerze, czyli w naszej domowej orkiestrze. Miałeś wtedy chyba niebieskie włosy, ale u was się to zmienia z minuty na minutę. Fantastyczne rzeczy.
To wykonuję głównie pracę dla was, na, tylko na sezony można zdobyć te moje prace. Między innymi, panie Jurku, taki prezencik teraz jest dla pana, na, stoja na telefon. I tego nigdzie nie idzie kupić poza aukcjami WOŚP.
Poza aukcjami W O S można oprzeć mikrofon. Słuchajcie, te wszystkie rzeczy to są działające, to są lampy z takich właśnie najróżniejszych historii, jak chociażby to, co znajdziecie w warsztacie samocho- samochodowym. Wielkie dzięki, bawcie się dobrze. Proszę tutaj, kwiaty dla młodej damy. Dziękujemy bardzo. I moi drodzy, co za miła oko okoliczność. Miss Polski.
Miss Polski, czyli nie są z nami od pierwszy raz, są już z nami od wielu lat, ale bardzo tobie dziękujemy, bo ty jesteś jakby takim dobrym duchem całego przedsięwzięcia. Wiem, że jesteś związana chyba z Duczkami, tak? Dobrze powiedziałem? Tak. I tym razem po raz kolejny e, wszystkie Miss Polski są razem z nami, nie tylko, że zbierają, ale także przekazują fantastyczną rzecz na aukcję.
Przekazujemy sygnet Miss Polski. Zawsze ten sygnet trafia na rękę laureatki konkursu Miss Polski, więc może trafić także do was. Bądźcie hojni, pokażcie wielkie serce i wylicytujcie ten pamiątkowy sygnet ufundowany dla nas przez jubilera Schuberta, a my mamy zaszczyt nosić go jako finalistki konkursu Miss Polski.
Proszę Państwa, gdzie jest fotograf? Robimy zdjęcia, staję na palcach. Może być pięknie w studiu, może być pięknie. A my lecimy złote karty telefoniczne, złote serduszka, licytujemy przez cały czas. czterdzieści siedem milionów sto czterdzieści dwa tysiące trzysta dwadzieścia jeden złotych, pokojowy patrol, który jest z nami i materiał o złotych serduszkach. Złote serduszka, złote karty telefoniczne, lecimy. A my mamy w tle, byliśmy przed chwilą muzykiem, czyli W W albo W W, będziemy słyszeli na samym końcu naszego przedsięwzięcia, kiedy będziemy finalizowali ten dzień, ale ten dzień jeszcze trwa. Mało tego, kiedy wchodziłem tutaj do studia, widziałem na zdjęciach e, z naszych błoń, że wyszło słońce, a więc pogoda się zmienia na naszych oczach. E, czterdzieści siedem milionów sto czterdzieści dwa tysiące trzysta dwadzieścia jeden złotych. Sylwia Bomba jest razem z nami, słucham.
Kto ogląda T T V i kto ogląda Gogglebox, to ja bardzo serdecznie zapraszam we wszystkich, w imieniu wszystkich uczestników do licytowania aukcji Kolacja z nami wszystkimi. To nigdy się nie wydarzyło. dwudziesty sezon Gogglebox i wyjątkowa aukcja.
Co to będzie za kolacja? Wszystko u was dobrze?
Bardzo dobrze, dziękujemy. Oprócz tej kolacji jeszcze jest kolacja ze mną i z Sylwią. To będzie naprawdę bombowa kolacja. Licytujemy, zbieramy, pomagamy. Siema.
Kto nie ogląda, ten trąba. A więc ogląda, o, oglądajcie, licytujcie, proszę bardzo, dziękuję bardzo. I moi drodzy, coś pięknego. Przeszedłem tylko Obok tego już zauważyłem, że mamy piękny obraz. Jest to Tomasz Allen Kopera aukcja, ale powiem ci, że cudownie namalowany. Jestem kolekcjonerem obrazów, kolekcjonerem sztuki współczesnej, polskiej, ale taka praca po prostu budzi cudowne skojarzenia. Dwa zdania na ten temat.
Zapraszam do licytacji mojej najnowszej pracy z cyklu poświęconego właśnie Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Jest, jest to czwarty obraz. No i serdecznie zapraszam.
Ale dużo opowiedział, no niech mu będzie. Masz tutaj herbatka dla ciebie. Licytujcie, moi drodzy, te wszystkie rzeczy są na naszych licytacjach, a więc zaglądajcie, patrzcie, można zdobyć prawdziwe dzieła sztuki. I moi drodzy, to są ci, z którymi ja siedzę i próbuję ogarnąć to wszystko, wszyscy razem. To, co widzicie tutaj na ich koszulkach, na mojej, ko- na mojej koszulce, to, co widzicie tutaj w studio, to jest dział graficzny, czyli o, cześć, czyli Kacha, Łukasz, Basia i też Kasia. To są te osoby, które wszyscy razem jako zespół tworzymy te wszystkie przepiękne rzeczy, które są udziałem nas wszystkich. Ma być kolor, ma być wspaniała, bardzo piękna atmosfera. Jemu kubek, jemu kubek. Tutaj kwiaty, kwiaty. O, tu masz kubek, który my projektowaliśmy. Także ten kubek do was wraca. Dział graficzny, wielkie dzięki za to, że od tylu lat tworzymy coś charakterystycznego, niesamowitego, pięknego. Uwaga, uwaga, mówiliśmy o tym, o tym, że pogonimy to zło. I myślę, że pogoniliśmy. Jak z tą sepsą walczymy. Obejrzyjcie ten materiał.
Celem trzydziestego pierwszego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy była walka z sepsą, a dokładniej zakup wyposażenia dla laboratoriów mikrobiologicznych. Wynik zbiórki to ponad dwieście czterdzieści trzy miliony złotych. W niespełna rok od zbiórki udało się zrealizować dwa konkursy ofert poświęcone zakupowi sprzętu dla laboratoriów mikrobiologicznych. Fundacja kupiła pięćset cztery urządzenia medyczne za ponad dwieście dziesięć milionów złotych. Cały sprzęt trafi łącznie do dwustu ośmiu laboratoriów medycznych w stu pięćdziesięciu jeden miastach w całej Polsce. Część urządzeń już pracuje w szpitalnych laboratoriach mikrobiologicznych, umożliwiając szybszą diagnozę sepsy i wdrożenie celowanego leczenia.
I moi drodzy, to słynny kubeczek, wynalazek nasz, czyli trzy łóżka, tak aby podać gorącą herbatę, aby mieć głos do samego końca. Wpadajcie do nas na Błonia P G Narodowego, tutaj także pyszna herbatka, pyszna kawusia, mnóstwo takich obszarów, gdzie się dzieje bardzo, bardzo dużo. Monika Pintal-Ślimak, czyli diagnosta laboratoryjny. Rozmawialiśmy wtedy, kiedy mówiliśmy o diagnostyce, mówiliśmy o tym, jak y, najlepszy sprzęt ma, będzie mógł pracować. Uspokajaliśmy was, że ten sprzęt robimy wszystko, aby miał finansowanie, przede wszystkim finansowanie wszystkich materiałów zużywanych. Daliśmy wam zapas na kilka miesięcy, nieraz nawet na rok, aby mógł ten sprzęt pracować. Pracuje?
Pracuje już w dwustu, ponad pięćset sprzętów. Między innymi tutaj mamy zdjęcia z odbioru tego sprzętu w medycznych laboratoriach diagnostycznych i myślę, że pokonamy tą zarazę, bo z siedemdziesięciu dwóch godzin mogliśmy zejść do trzech godzin w diagnostyce y, mikrobiologicznej sepsy, ale też w tym finale jesteśmy zaangażowani i będziemy z wami grać już do końca świata jeden dzień dłużej.
Wszystko polega na tym, abyśmy razem, abyśmy razem tworzyli to, co się będzie, co będzie super działało jutro. To jest najważniejsze, aby ten sprzęt dobrze pracował. Dziękujemy wam wszystkim, laborantom, ponieważ robicie super robotę, super robotę. Dziękuję bardzo.
Ale sprzęt to nie wszystko, to właśnie profesjonaliści medyczni, diagności laboratoryjni pracują na tym sprzęcie.
No i powiedziała na końcu, tak, właśnie o to chodzi, o to właśnie chodzi. Bieg, moi drodzy, Sport Evolution, Jerzy Górski, a to zaraz, momencik, Sport Evolution, czyli Piotrek, biegamy. Bieg rusza, ja się pomyliłem, bo powiedziałem o godzinie dwunastej w Warszawie, nie, ruszamy godzina jedenasta czterdzieści pięć, jedenasta czterdzieści, bądźcie gotowi, pięć pakietów, pięć tysięcy pakietów się rozeszło, bo będzie najpierw rozgrzewka, aby później ruszyć piękną trasą.
Dokładnie tak, biegniemy pierwszy raz Mostem Świętokrzyskim, pięć kilometrów ulicami Warszawy, pięć tysięcy ludzi tutaj, kolejne sześć tysięcy wirtualnie, ale jeszcze można dołączyć, więc dołączajcie wirtualnie z dowolnego miejsca na świecie i w Polsce.
Pamiętajcie, że każdy otrzyma piękną koszulkę. Ci, którzy wykupili pakiety, a te pakiety są ważne, ponieważ one wspomagają nasz program Policz się z cukrzycą, dedykowany kobietom, które mają jedynkę, cukrzycę, a my chcemy zrobić wszystko, sprawić, aby... O, i oddajemy Sport Evolution, to nasze rozdanie pucharowe. A my robimy wszystko, aby kobiety otrzymały pompę do używania, kiedy planują, kiedy jest ciąża, kiedy jest w całym świecie. Są rozpoznawalni w różnych miejscach świata. Tak się właśnie bawimy, wpadacie do naszego studia, bo dzieje się tu naprawdę bardzo, bardzo dużo. Będziemy razem z wami do późnych godzin wieczornych, a teraz, moi drodzy, sztaby na dwóch biegunach. Materiał gramy na dwóch biegunach. Halo, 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 biegun północny, halo, biegun południowy.
Nadajemy do was z głębokiego południa. U nas też wszystko gra. Siema!
Pozdrowienia z polskiej stacji polarnej Hornsund na Spitsbergenie.
I najgłębiej na południe wysunięta latarnia morska. Wysyłamy do was światełko do nieba. Siema!
Oczywiście działa nasz Facebook. Paweł napisał: obecny cel jest mi bardzo bliski, ponieważ ledwo wyszedłem z choroby i długo dochodziłem do pełnego zdrowia. Długo miałem problemy z płucami, ale już na szczęście jest to za mną. Wspierałem was i będę to robił cały czas. Jestem z WOŚP, pisze Renata, całym sercem od samego początku wspierałam, wspieram i dalej będę. Maria pisze, łezka wokół się kręci, słuchając i oglądając kolejną grupę służb mundurowych zdających relacje z grania z fundacją. Ewa, jesteście iskrą, która rozpala serca wszystkich ludzi. Beata, o Beata, sztab pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Gramy z wami do końca świata, jeden dzień dłużej. Tu wszystko gra ok, moi drodzy, a my teraz mamy tak zwane rozdanie pucharowe. Polega ono na tym, że chcemy podziękować tym firmom, tym ludziom, którzy są z nami i którzy zasłu- zasługują na to, aby im wręczyć ten piękny nasz puchar. Wintom bardzo wam dziękujemy. Idziemy dalej, moi drodzy. Brand dwadzieścia cztery. Proszę bardzo, doszedł nas Brand dwadzieścia cztery. Yy, Jeszcze mamy rozdanie pucharowe. Gdzie jest rozdanie pucharowe? To ja dostałem puchar. Proszę bardzo, zobaczcie, jak fajnie wygląda. No, razem dostaliśmy puchar.
Ale bardzo dziękujemy.
Dobrze, y, są dwa puchary, ale później będą kolejne i w ten sposób będziemy sobie rozdawali puchary przez cały czas. Brand dwadzieścia cztery, możemy teraz stanąć obok. Pamiętajcie, tutaj zgłaszacie, tutaj licytacje złotych serduszek, złotych kart telefonicznych. Nikt nie stoi obok nas pustymi rękoma. I moi drodzy, Beata jeszcze napisała, nie, już Beatę czytałem. Oczywiście, że Beatę czytałem. Magdalena. Spędziłam święta i Nowy Rok w szpitalu z dzieckiem i wszędzie były czerwone serduszka orkiestry i moje dzieci jako wcześniaki też korzystały ze sprzętu z serduszkiem, moi drodzy, siedemdziesiąt trzy i pół tysiąca urządzeń za blisko dwa miliardy. No nie można tego nie zauważyć. Piotr, taka już tradycja, że na ile mogę, na tyle wspieram WOŚP. Także w tym roku, jeśli, jeśli ktoś ma ochotę, to może wrzucić kilka groszy albo i złotych do mojej skarbonki. Z góry dziękuję za każdą wpłatę. Adrian pisze, bardzo się cieszę, że do finału WOŚP wraca sztuka więzienna. Moi drodzy, sztukę więzienną pokażę wam przy kolejnym wejściu na Allegro. Cieszymy się bardzo i bardzo dziękujemy Ministerstwu Sprawiedliwości, które odblokowało tę chęć wspierania nas, czyli fundacji. A więc ludzie osadzeni, którzy mogą poświęcić także swoją pracę, swoją twórczość dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Moi drodzy, dzień dobry, T V N będzie nas witało o godzinie jedenaście zero siedem. Te piękne czerwone koszulki to są... Rób zdjęcie, dawaj. A Londyn, myślę, a Lądek Zdrój, nie ma Londynu, co ty opowiadasz? Jest, jest Londyn, moi drodzy. Ty jeszcze szybko powiedz, co u ciebie w sztabie?
Wszystko dobrze, zbieramy. Teraz o jedenastej, znaczy dwunastej polskiego czasu.
Pytaj się, kiedy Rolling Stonesi u nas bo mogą zagrać, dobrze? Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. A to jest Pokojowy Patrol. Dzień dobry, T V N, godzina jedenasta zero siedem. Widzimy się, moi drodzy. Jest tutaj naprawdę pięknie, gorąco. Zapraszamy do nas bardzo serdecznie. Koniec, koniec, koniec. The end.